Ja pierdolę, co za zra... Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Czy ty mnie zdradzasz? Ty mnie zdradzasz?
Uuuu.
Kurwa. <laughs> Zaliczyło mi! Na stację mogę wybuchnąć? Czy nie? Mogę?
Ej, powinno być.
Jeansowe? Nie byłoby lepiej wypł- wypłowiałe i gnykałe jeansowe?
Czemu ja po prostu umarłem?
Czemu ja... What?
A, ja też umarłem. Nie umarłeś, po prostu super jest.
A.
Great.
Tak.
Makis ma ta ebat. Jej!
Czyli targetuje mi. Ty żeś Mateuszu właśnie zabił młodego. O.
Yeah. Wojskową.
Na Vespucci zniszczyłeś?
To?
Na Vespucci zniszczyłeś?
Chodzi ci o grę?
Już, już idę na Vespucci.
Bo jakby ja ciebie bardzo ledwo słyszę.
Na Vespucci zniszczyłeś?
Nadal się nie mogę zrozumieć.
Ja pier...
Na Vespucci Beach zniszczyłeś?
Dosłownie.
Mati jest głuchy.
Tak.
I głupi.
O. Vespucci to
A! A! Szybciej, szybciej!
Who the fuck are these guys? Zamknięte.
Serwer z mega ludźmi. Robimy Kermita i
Chyba, że my, chyba my, że my zwołamy Kermita.
właśnie o to chodzi.
To chodź. Było na mapie to. Czy Mikołaj umarł? Ja pierdolę.
I
Potem.
Ty żeś kurwa. Kur... Serio?
No, zadziwiająco.
Ale... Kop... Kop się?
Próbuj proszę odlecieć, dobra?
Dobra.
Jesteśmy w powietrzu?
Dobra.
Próbuj proszę odlecieć, dobra? Nie, nie wiem, jak ty próbuj odlecieć. Jesteśmy w powietrzu?
Tak.
Okej, to jest moja odpowiedź.
Byliśmy.
<laughs> Tak, kopię.
No biegnij. Biegnijmy.
Mam kapelusz. I kolejny.
Ale się...
Kurwa. Nie, no ja pierdolę, nie, no kurwa, nie, no nie da się, no, nie da się, kurwa, nie da się, no. Z tym jebanym go kartem, kurwa. Wszędzie się zamknie. Kurwa.
Ej, co ja mam zrobić, gdy teraz... Eee, opcji zwrotu? Nie ma.
Andrew.
Ty żeś kurwa. Do Molka. Oczywiście się.
U, moja ulubiona.
Molka jest fajna. Nie, ja pierdolę, czemu ta policja jest taka zjebana, że w ciebie wjebą i już masz kurwa policję!
Jak będzie...
Spierdalać!
Jak będzie do, do Molka, to ją stracisz.
Za dwie minuty dopiero, kurwa.
Zrobić czwartego.
Oni się chcą bić z tymi! Ze strażą pożarną się chcą bić! <laughs> Ty patrz, co tu się kurwa dzieje! Pa!
Widzę.
Ja pierdolę. Kogo oni tam klankują, kurwa? Młody, co ty robisz?
Sprawdzam.
Em.
A to to łatwo budować się trafiło, czy co?
Aktywność jakaś. Albo ze spadochronu skoczymy po prostu, kurwa.
Dzięki.
A masz spadochron? Bo ja nie.
Na dach, na dach.
Nie tędy.
Okej, akurat nie mam. Co ty zjebałeś? Co ty zjebałeś? Co ty zjebałeś?
Kurna!
Co ty zjebałeś? Co ty zjebałeś?
Młody umarłeś, młody.
Na chwilę na ciebie nie patrzyłem! Co ty zjebałeś? Co ty zjebałeś?
What the fuck? Fale się skończyły. <laughs>
Ej, what the fuck?
No widzisz, jak po prostu są tak randomowo?
Ej, what?
Taki, taki kwadrat. Po prostu bez fal.
Trójkąt bermudzki.
E.
Szko- Siema.
Dobra.
Ja tam
Musiałeś?
No, Czeczenia.
Sorry.
Ważniejsza.
Nie. Nie.
Ja bym zagrał w Worms trzy D.
Wormsy trzy D? Nie, nie, tylko nie ta wersja. Tylko nie ta wersja, gdzie się kurwa... Że, że nie, nie, nie jest dwuwymiarowy. Czy ty masz na myśli te Wormsy Fortnite, kurwa?
No.
Wormsy, Wormsy Fortnite.
Weź, ja w to nie będę grał, ja to patrzyłem, to wygląda tragicznie. To krzyknął.
Ktoś się wkurzył.
No co kurwa? Jak to?
Może nas z drugiej strony.
Ups.
Ała.
Okej.
Nie pamiętam. Rok temu chyba zamawiałem.
Ej, szczerze, nasza pani jest szmatą, bo zawsze jak się pytam, czy mogę jej kurwa blikiem przeleć na wycieczkę czy coś, to ona kurwa mówi, że nie.
Kojarzy kto?
No nasza pani kurwa wychowawczyni.
A.
Ja się poważnie pytam, czy można kurwa blikiem, a ona co?
Wyjeba typu blik.
Para od helikoptera.
To wsiadaj.
Kurwa. Ja, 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 ja w ciebie nawet nie chciałem kurwa celować.
Mis. Misklik.
Ty nawet tym helikopterem nie poleciałeś do góry, a on już wybuchł.
Misklik. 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 To był totalny.